Witaj w duchowej prognozie pogody. Zapraszam Cię do wyboru karty A, B lub C. Tej karty, która najbardziej z Tobą rezonuje, tą kartę, którą najbardziej czujesz, że powinnaś, powinieneś wybrać. Sprawdzamy kartę A. Powiało chłodem i powieje lekkim chłodem. Trzeba będzie, by rozpocząć nowe, wszystko co nowe, trzeba pozamykać pewne sprawy. Coś zostało niedomknięte do końca. Może będzie się to działo za Twoją sprawczością albo bez Twojej wiedzy, ale coś zdecydowanie się zamknie, coś się zakończy po to, by mogło zacząć się nowe, po to, by mogła przyjść wiosna, by ziemia mogła zacząć znów rodzić swoje plony. Także taka sprawa nie została zakończona przez Ciebie, nie została zamknięta. Być może Tobie się wydaje, że załatwiłaś to, ale nie do końca. Jeżeli nie zrobisz tego sam, nie zrobisz tego sama, to los zrobi to za Ciebie. Być może będzie troszkę więcej bolało, bo ja nie mówię, że będzie łatwo, ale na pewno jest to karta, która pozwoli Ci wejść w kolejny etap z dużą ulgą, z takim ach, nareszcie, nareszcie jestem w stanie, nareszcie mogę zacząć od nowa, bo coś mnie blokowało. Sprawdźmy jeszcze, jaki numerek dolosuję. Numerek 8. Ósemka. Musisz być zdecydowana i zdecydowany i zrobić ostre cięcie. Tu jest kosa. Możemy powiedzieć, że możesz zrobić ostre żniwa I uciąć. Uciąć tak bez sentymentów, tak powiedzieć sobie, że po prostu mogę i to zrobię, bo tak będzie najlepiej i pójść dalej. Nie zastanawiać się nad tym, nie trzymać tej energii w sobie. Zamykam i okej, i czekam na nowe, jestem gotowa, jestem gotowy na nowe, jestem gotowa na nowe zielone listki na drzewach, na kwiatki, które zaraz zakwitną. Jest dobrze i będzie dobrze, bo to już jest finisz. To jest finisz Twoich spraw, Twojej sprawy. Kolejną kartę odkrywam z literką B. Jesteś we właściwym miejscu. To, o czym myślisz, z czym tu przyszedłeś, przyszłaś, jest dla ciebie dobre. Cały świat sprzyja ci w tej chwili. Jesteś władcą, jesteś władczynią danej sprawy, o którą pytasz. Jesteś też bardzo stabilna, nierozchwiana emocjonalnie. Nie musisz się niczego obawiać, bo teraz jesteś w czasie. Jeszcze dolosuję tutaj siódemka. Tak, jesteś bardzo, bardzo taka dystyngowana, mądra, oczytana, oczytany. Masz wiedzę. Jesteś ją w stanie przekazać również innym, podzielić się nią bardzo tak spokojnie, delikatnie, tu nie ma żadnej walki. To jest po prostu taka pełnia przyjemnego lata, gdzie wszystko pięknie pachnie, gdzie wszystko pięknie kwitnie, świeci słońce, jest cudowna pogoda. Także możesz się tylko cieszyć i ciesz się. Niech twoje myśli nie płyną w kierunku jakichś złych emocji, złej energii, bo to jest niepotrzebne dla ciebie na daną chwilę. Teraz jest dobrze, naprawdę dobrze.
Odkrywamy kolejną kartę. Te osoby, które wybrały kartę z numerem, nie z numerem, z literą, <laughs> z literą C. Wspaniała, kończąca talię Arkan Wielkich, karta Świat. Wszystko się już zakończyło i wszystko się ustabilizowało. Przed tobą odkrywają się, zaczną odkrywać się nowe, wspaniałe horyzonty. To może być jakaś daleka podróż. To może być zamknięcie związku, łącznie z rozwodem, ale to jest tak, że ty tego chcesz. Ty tego chcesz, ciebie już nie łączy, nie ma żadnych nici łączących cię z tym mężczyzną, z tą kobietą. Jeżeli twoje myśli płynęły w stronę miłości, to nastąpiło całkowite uwolnienie ciebie jako ciebie z tego układu, który może nie do końca był dla ciebie dobry, bądź nie był dobry dla tej drugiej osoby, bo to różnie bywa, ale na pewno jesteś w pełni przygotowany, jesteś w pełni przygotowana na to, żeby opuścić to miejsce, które już nic nie wniesie, nic nie wniesie dobrego w twoje życie. Ty już idziesz dalej. Jeżeli chodzi o pracę, to jeżeli myślałeś o pracy, to jest definitywne też pożegnanie się z pracą, ale na korzyść nowej. To może być jakaś myśl o przeprowadzce gdzieś w dalsze rejony świata, gdzie będziesz mógł pracować zdalnie na przykład. Świat stoi przed tobą otworem.
Będzie szło nowe, będzie szedł nowy początek. Na razie jeszcze to będzie taka jeszcze końcówka zimy, troszkę mroźna, ale to już będzie tak stabilnie, będziesz się dobrze czuć. Bardzo dobrze, będziesz się uwalniać. Więc cóż, wspaniała karta. Może jeszcze tego nie będziesz czuła, nie będziesz czuł w tej chwili, ale naprawdę da ci taką bardzo dużą wolność. Teraz obecna sytuacja da ci dużą wolność. Dolosujemy jeszcze, żeby nie było, bo zapomniałam. 6, dwie trójeczki. Pełna harmonia. Pełna harmonia, też kreatywność składająca się z dwóch trójek, więc podejdziesz do tej sprawy kreatywnie i na pewno wyciągniesz dla siebie jak najwięcej z tej wiary w siebie i z tej wolności, którą za chwilę otrzymasz bądź już otrzymujesz. Do usłyszenia następnym razem.